Siemano, kolejny dzień walki o ogień. I tak o. Oczywiście zacząłem sobie dzień skoro świt. Godzina dziewiąta trzydzieści. <laughs> Robótka wystartowała. Zadzwonił do mnie kominiarz, bo z nim znowu walczyłem przez telefony. I po prostu mówi, że przyjedzie do mnie, że, że mi zrobi dobrze. No to ja mówię, dobra, jak chcesz mi dobrze zrobić, to przyjedź. Mówi, że się spóźni. I ten. No i co? I sobie siedziałem, nagle telefon, bach. No, że już jest, po pół roku. I <laughs> no i co? I się zebrał do roboty. Oczywiście nikt inny nie kuł kanału kominowego do wkładania rur, tylko ja. <laughs> No, no bo co pan kominiarz sobie będzie brudził ręce? Yy, no to się popieprzyłem tutaj z, z tym, z tym kuciem całym. A tu mamy owoc pracy, troszeczkę znowu rozryte. Ale to już jest mało, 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 mało piwko. Yy, jest, jest rura, jest trójnik. Trójnik wygląda tak. Jest fajna rurka. Yy, później tutaj ona sobie przychodzi i tak do góry, do góry, do góry. Myślałem, że trochę więcej materiału pójdzie. Dwie rury będzie trzeba na, na Allegro wrzucić. Yy, I, i co? I najważniejsze w całym, w całym ambalasie jest ta, oczywiście ta rura, ale też jest ważny ten papier. Czyli tak. Piecyk wolno stojący w pokoju. Rozrysowany plan mojego komina. To jest niby ulica. Wszystko było rysowane od jakiejś tam, nie wiem, pudełka fajek. <laughs> Rysunek techniczny. Na masce, ale spo, spoko dało radę. A akcja nie zajęła długo. Akcja zajęła gdzieś, ja wiem, z godzinkę, godzinkę dwadzieścia, coś w tym guście. Konstrukcja komina, nawet nie można się rozczytać, bo to po lekarsku. <laughs> Przekrój kanału komina czternaście centymetrów na czternaście. No i zainstalowany wkład yy, żaroodporny F I sto dwadzieścia. Yy, opinia, to jest, to jest mój glejt, że, że to już jest wszystko ok. Mam zezwolenie. Zezwolenie <laughs> jest. Puf, puf. Opinia numer sześćdziesiąt dwa, Srutututu, Gorzów Marcinkowskiego yy, i tak dalej, i tak dalej. No to jest ważne. Pieczątki są ważne.
Tutaj też pieczona druga i, i to już jest to już jest koniec tematu. <laughs> Pół roku, od października pierwszy telefon, później przybłyski <clears throat> wstępne na styczeń, bo styczeń był ciepły, a więc myślałem, że w styczniu to zaczniemy sobie robić. No, później przed świętami coś już na, na poważnie się umawialiśmy i teraz jest czerwiec, nie? Także tak, tak to po świętach to rzeczywiście po świętach zrobił. Tak jak obiecał, tylko że dwa miesiące później. I to by było na tyle. Teraz jadę chyba na śmietnisko, trochę tutaj gruz posprzątam, bo troszeczkę się znowu tego narobiło. Yy, trzeba będzie jakieś cegły przywieźć. Yy, no i, i to chyba będzie tyle tematu. Można by było zacząć tynkowanie i tak chyba się stanie. No, także papier jest, yy, radocha jest, bo już jest święty spokój, więc yy, już tematów wewnętrznych, instalacyjnych, których nie widać, to już jest koniec. Yy, wszystkie wentylacje, wszystkie yy, kanały są porobione. I to wszystko. Zostało tylko już te takie, zostały najprzyjemniejsze te, te tematy do zrobienia. Samo tynkowanie, szpachlowanie, no naj, największy hardcore to będzie podłoga do zrobienia, a reszta, reszta to już możemy powiedzieć, że to już jest taki standard, oprócz jeszcze tego tutaj. Oprócz jeszcze tego tutaj i wejścia na, na boiler. Tu trzeba będzie z tym pasztetem też zrobić regulację, ale to, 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 to pomału, pomału. Najpierw tynkowanie, żeby było coś na oko zrobione, żeby się można było czymś pocieszyć. No i jedziemy do przodu z tematami. No. Trzeba będzie komin podmurować. Yy, Będę musiał sobie dopasować idealnie wysokość piecyka wolnostojącego, czyli kozy. Tam będzie już można sobie murować, tynkować, tu, tu, tu na wesoło. Także dobrze jest. Być może trzeba będzie cegły tam kupić jakieś i, i tyle. No także tyle wesołego. Bardzo fajne wiadomości. I dla informacji pięć metrów z papierem plus wkład mojej roboty oczywiście, bo oni tam wielce no, weszli na górę i, i powkładali te, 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 te rury żaroodporne, gdzie to trwało godzinę, no to papier, pieczątka plus trochę ich roboty, pięć metrów bieżących rury, koszt czterysta złotych, wersja brutto. Także tak to wygląda i tyle. No. Także summa summarum nie było tak tragicznie. No. Jeszcze tu płytę zostawił, ale to muszę zadzwonić do niego z płytą. I tyle. No to do następnych odcinków. Dzisiaj też coś nakręcę, jak już porobię tynki. No, także do zobaczenia.